Cześć, cześć, dzień dobry kochani, witajcie 15 grudnia. Ja nadal nie mam internetu, ale postanowiłam nagrać ten filmik, aby nie wyjść z wprawy, no bo już miałam przerwy w swoim nagrywaniu i wiem, jak to trudno potem się we wszystkim połapać, jak sobie ją przypomnieć, co i jak. Zaczniemy naszej gry wspólnej. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Dobrze, dzisiaj weźmiemy sobie może brązowy. Kosteczka w ruch. Oj, poruszyłam. 3, 3, 1, 3 i 1. Dobra, to mamy 3, 6, 9, 10 i 11. Dodać. I mamy pizzę. Pizzę, pizzę, pizzę za 1. Dodać 1, dodać. Lubkę kończymy. Lubkę kończymy. Tu mamy skończoną, tu mamy skończoną. I tu mamy za 1, dodać 1, dodać. Pomidorka kończymy za 2. Serek kończymy za 2. I ogień za 2. Dodać 2, dodać razem 19. Tak, te są, nie, to są tu. Te są tu, a te są tu. 19, a czy ja tu mam jakąś złotówkę? Mam złotóweczkę i 20 wpada. 15, 12 plus 19 to mamy 458. Dobrze. To wkładam tu. Dziesiątka zostaje na następny raz. Tak, a złotóweczkę wkładam sobie do skarbonki i to odkładam na razie na boczek. Kolejne nasze wyzwanko to jest kalendarz. Znaczy kalendarz, to jest wyzwanie 100 dni do końca roku. I tu rzucamy kostką czwórką i mamy 1, 1 razy 2 to jest 2. I niebieski 2, no gdzie jest niebieski? 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dzisiaj leci 8 zł do wyzwania Izy. Przepraszam za hałas. To 2 zł zabieram i wkładam dyszkę. Ok, i to mamy to. Dobrze, mamy kolejny segregator. I co my tu mamy? To czy my tutaj coś mamy? Nie. A nie, mamy. Dobra. 100 zł mam na wyzwanko od Ewuni, bo chciałabym to ukończyć w tym roku. W tym roku kalendarzowym. Zobaczmy, czy nam się uda. 2 razy kostka szóstka. 2 i 3. Oj, nie tym. 2 i... Aha, tu nie. Mamy tak 100 minus 2 minus 4 minus 3 i jeszcze raz i mamy 4 minus 4 minus, dobra, i ta jest skończona. Tu mamy 4 i 2 razy 2 to jest minus 8, 4 minus 4 i 2 i 3 minus 5. Ok, ta jest skończona. 70 zł na liczniku. <laughs> Dziesiątka. 4, 4, 7 i 9. 16, 24 minus, dobra. I kostka ósemka. Tu mamy 1, 2 i 3 bonusy. I kostka ósemka, dobra. 1 i 4 i 4, czyli minus 9 i 34 zł jeszcze. 4, 7 i minus 12. Dobra, czyli 22 zł muszę wziąć z powrotem. I to mamy ukończone. To wypinam. Dobra, to mamy skończone. 22. A czy ja tu mam? Tak, mam 22. Zabieram. Czyli mamy 100 minus 22 to jest równa 78. Leci 15, 12 plus 78, dodać 599, to jest 677. Zobaczmy, czy to się zgadza. 1, 2, 3, 4, 5, 60, 60, znaczy 677, zgadza się, super. I to idzie na pomnik. Ewa, czas wolny, pomnik. Dobra. I to wezwanko na razie wkładam do mojej saszety. Do mojej saszety, która jest, oj, przepraszam, poruszyłam wami, która jest pusta. A to już wyrzucam, bo jest niepotrzebne. Koperta. Koperta do... Hałas, przepraszam. Ale zostało mi tutaj 22 zł, to może bym gdzieś dołożyła, co? Tu mamy mosty, to może do tych do szklarni 22, 10, 20, a jakbym dodała jeszcze 8, raz, 2 i 3, i jakbym jeszcze wyszukała 5, 6, 7 i 8, to bym miała 30 zł i tą kartę byśmy ukończyli. I zostaną nam jeszcze tylko 4. A tu zrobimy 15, 12 plus 30, to mamy 1031. Super, zawsze to 30 zł do przodu. Karta leci tu, a ta karta leci tu. Dobrze, i mamy to. No i jeszcze zanim pójdziemy do... Cześć papi! Zanim pójdziemy do świątecznych, to jeszcze mamy na Justynopol 80 zł. Wyciągam moje karteczki. Moje karteczki. Dobra, może sobie tak przemieszam. O. I mamy kartę numer 5.
Tramwaj. Tramwaj jest jednorazowy lub miesięczny, czyli zrobimy, aha, i tu mamy 80 minus jednorazowy, to jest sześciościenna, ok, to zrobimy podwójnie, czyli mamy złotówkę za miesięczny i 2 złote za jednorazowy. Super, tak by można było podróżować, prawda? Ta karta już jest zużyta. Karta numer 7 do więzienia. Tu rzucamy kostką, pyk, kostką szóstką, 4, minus 4, minus, karta numer 5, karta numer 5 i mamy bilety, autobus i będziemy mieli kartę skończoną, słuchajcie, minus 14, minus, ta już jest skończona i ta już nie będzie brała udziału. Karta numer 10. Karta numer 10 to jest szansa. W konkursie Uroda zdobywasz trzecie miejsce i otrzymujesz nagrodę 3 zł. Tu odhaczam sobie plik banknotów i ta karta jest zużyta, a z kalkulatora znika 3 zł. I tu mamy kolejny zwrot podatku od Urzędu Skarbowego. Otrzymujesz 10 zł i kolejny plik banknotów minus 10. Ok, i karta numer 1. I mamy Warszawa, pierwszy kwartał za 8, minus 8 i 4. Ja to sobie robię jako bonus. Mamy kartę numer 11. Zadania. Dopadła Cię choroba, płacisz za prywatną wizytę 2 zł. Tu wykreślam jeden znak zapytania. Z kalkulatora znika dwójka, a karta idzie do zużytych. Karta numer 7. Karta numer 7. Tu idziemy do więzienia. Pyk. Rzucamy kostką szóstką i mamy 5. Minus 5. I zostało mi jeszcze 27 zł. I mamy kartę numer 1. Tym razem piła. Drugi kwartał 5 zł, minus 5 i minus 3 jako bonus. I mamy dziewiątkę opłaty za internet. Ten nieszczęsny internet. Tu wykreślam sobie drugie kółeczko, tu minus 1, zostało mi 18. Karta numer 9 za telefon. To weźmiemy siódemkę najwyższą. Jedno kółeczko i pyk, i 11 zł. I na co nam wystarczy? Karta numer 10. Dostajesz odsetki od lokaty 5 zł.
Zakolorowuję. Minus 5, minus, czy uda mi się coś za 6 zrobić? Sponsorujesz konkurs, to może nie. A karta numer 6. Karta numer 6, opłata za postój. Tu rzucamy kostką czwórką. No. I mamy 4. Minus 4, minus tu. Wykreślam jedno kółeczko i zostaje mi 2 złote, która ląduje do lokaty. Dwójka, trójka, czwórka, piątka już nie gra. Ósemka, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka i do dwunastki ląduje 2 złote. Dobrze. A tu wpisujemy, że dodajemy 80, 15, 12 plus 80, to mamy 530. Pięknie. Kasa leci tu. Zużyte chowam do mojej szufladki, a karty te wracają do swojego pojemniczka. Ok. Może uda się skończyć ten Justynopol. Mam nadzieję. Fajnie by było. Dobra, tu zrobimy mały porządek i idziemy do... Tu mam 100 złotych. Skończyliśmy ostatnio na książeczce od Ewuni, więc rozpoczynamy od szeptów choinki. Szeptów choinki i tu idziemy po kolei. Mamy śnieżną kulę. Śnieżna kula za 8 i prezencik. O, Kasia tutaj lubi duże kwoty. Tak jak samo jak w kalendarzu. 8, ale zrobimy tak. Dobra, niech będzie 28. 28. Ale to mi, czy mi to coś da? Tu muszę sobie rozmienić. Tak byśmy sobie rozmienili. 28, czyli 30 wkładam i 2 wyciągam. Dobra. I tu tylko wpiszemy, że 15, 12 plus 28 to jest 40. Pomalutku będziemy zbierać.
Raczej ten segregator nie skończy się w grudniu. Ale co tam. Tu mamy jeszcze, co my tutaj mamy? Po kolei kostka czwórka, 4, 4 dodać, 6, dodać 6, dodać <clears throat> 120? O matko bosku. 10, 20, 30, 40. A nie, to 120 się uzbiera, nie? O matko, a się przestraszyłam, że tu trzeba 120 włożyć. Dobra, tu mamy dziesiątkę, dodać 10. To zrobimy za 5, dodać 5. Aha, i tu jest chyba... A nie, bo tutaj się losuje, nie? 5 razy, tak? Raz, dwa, trzy. Dobra, to ja zrobię tak, że plus 3 jeszcze i te wypadają. I to idzie tu. <clears throat> I mam 28. 28 i dam tą czwórkę plus 4 to jest 32 i to idzie na koniec. Od tego zaczniemy. <clears throat> 32. Dobra. 15, 12 plus 32 to mamy 40 zł. Nie mam jak rozmienić. Czy Ewunia będzie miała? Nie będzie miała. A tu? Fu, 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 fu. Zguba też nie ma. Ale jakbyśmy zrobili tak i tak, to rozmienić i teraz byśmy sobie tu zamienili u zguby 60, ok. I teraz byśmy to wyciągnęli, to mamy 40.
Dobrze. Coś się udało. Coś się udało. I idziemy do Moni. To zaczniemy może tu 11. 11 dodać. Kostka ósemka i kostka czwórka. Ósemka ma za 4, czwórka ma za 1. Czyli dodać 5, to mamy 16. 16, kostka dwunastka. To nie, to. No wiadomo, 10. U Moni nie ma tanio. 26. 26, a tu my coś tu mamy. 26. O dobra, to na tym poprzestaniemy. 26. 15, 12 plus 26 to mamy 51. To mamy tak 20, 40, 51, ale ja sobie to zamienię na całą 50. O, tak, aha, i tą jedynkę jeszcze i to. I zaczynamy od początku z 5, 10, 14 zł. Dobra, rzucam kostką do jedynki znowu. 2 razy kostka szóstka razy 2. Aha, dobra, to jest tak, 4 razy 2 to jest 8. 5 i 8. Pyk. Plus 8, 15, 12 i tu mamy 178 plus 8 to jest 186. I mamy <laughs> nie za dużo, 6 zł. Czy zguba ma tu szóstkę, ma szóstkę. No i na tym byśmy zakończyli ten segregator. I zostały mi jeszcze mini. Zostały mi jeszcze mini, na które mam dzisiaj 50, 90, 100 zł. Fajnie by było, żeby się coś ukończyło, nie? Z tych mini pomieszam. Każda karta jest podpisana, ma swój cel, na który zbieram. Dobra, może tym razem tak zrobimy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wszystko widać. Widać, dobra. Stuwa, więc biorę moje Moje, moje, moje. I teraz tak, kostka czwórka, tu mamy 4. Tu mamy 4, tu mamy kostkę i mamy 3. Dobrze, tu mamy kostkę szóstkę i mamy 1. Tu mamy 2, a tu zrobimy tak, 4, 2, 4, 6 i 8. 5, 6, 7 i 8. Tu mamy też już dwójkę, czyli też 4, 2, 4, 6 i 8. 4. Może tak będzie szybciej po prostu. Tu mamy kostkę szóstkę i mamy skromny 1. Tu mamy kostkę szóstkę, tu mamy kostkę czwórkę, kostka czwórka 1, a kostka szóstka 2, 2 i 1. Tu mamy kostkę czwórkę i mamy 3 i tą kartę kończymy. Jupi! Chociaż jedna, dobra, ta na razie odkładam. Biorę kolejne wyzwanie. Kolejne wyzwanie. Może też budżet Olka. I tu zrobimy kostkę czwórkę. Aha, i tutaj zrobimy 3. 1, 2, 3 złote. I zaczynamy od początku. Czwórka i mamy 1. Jedyneczka, tak. Do budżet Olka mamy 2. 2, dobra. Tu mamy kostkę szóstkę i mamy 2. Kostką czwórką ile? 1, 2, 3, czyli 6 złotych. 5 i 6. Tu ile? 2. 2 i 4. I mamy kolejne ding ding skończone. Super. I tu dajemy kolejne wyzwanko. Kolejne wyzwanko. Może tym razem znowu budżet Olka. 1. Tutaj mamy kostkę szóstkę i mamy 4 i kolejne skończone. Ding, ding. A nie, przepraszam, ale już się cieszyłam, a tu było schowane. 2, 2, 2, 2. Do budżet Olki 4. 2 i 4. Dobra, i tu rzucamy kostką i mamy aż 4, czyli tu idzie złotówka. I to już mamy skończone. Biorę kolejne, ostatnie już, budżet Olka. I tu mamy 4 złote, czyli piszemy 3. Dobra. No i od początku czwóreczka. I mamy skończone. Gdzieś tu widziałam piątkę, tak? I to mamy skończone. Ok. I teraz może zrobimy Ewelinkę.
Dobra, idziemy tu. Tu rzucamy kosteczką i mamy 1. Tak. Kostka szóstka i mamy 1. Tu ile? 4, czyli mamy 2 złote. Tak. To już jest skończone. 2 złote i kolejne wyzwanko. 2 złote. Może to przesunę tu, tak. 1, 2 i 3. Zrobimy taką, że to jest po złotówce. Budżet Olka. Złotówka. Kostka szóstka. 2. 2. Tu mamy kostkę czwórkę, 3. I tu mamy 3 i mamy ding, ding, 3. A tu mamy, dobrze mówię, 3, a tu było teraz 3, też 3, czyli daję piątkę. Tak, to jest skończone. O Jezusie, pogubiłam. Dobra, ostatnie od Ewelinki. Tu mamy kostkę czwórkę i mamy 1. Zabieram jedynkę, daję dwójkę. I tu jeszcze mamy kostkę czwórkę i mamy 2. 2. I jedziemy od początku. Tu rzucamy ile? 1. Złotóweczka. Tu aż 3. 1, 2 i 3. No i tu mamy kostkę, szóstkę i mamy aż 5. Tak, i zostało mi 4 złote. Do budżet Olki idzie 3, 1, 2 i 3. I gdzie mogę dać złotówkę? Gdzie mogę dać złotówkę? To jest kostka czwórka. To jest, to tu też zrobimy po złotówce. 1 złoty za psiaczka. No dobra, to mamy. To wraca. To wraca. No. Dobra, może tak. Pyk, pyk, pyk. To wraca tu do koperty. Na kolejny raz. I teraz mamy tak.
Ukończonych mamy 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 2, 4, 6, 8, 10 zł idzie na dzbanek filtrujący. Tu mamy 20 zł idzie na oczyszczacz powietrza. Kostka, tu mamy 20 zł idzie na spożywkę. Dobra, i szybko, oj, szybko sobie policzymy tu ile jest. 3, 5, 1, 3, 5, 10, 9, 36. Jeszcze raz. 5, 6, 9, 8, 10 i 9. Tak, 36 zł idzie na parasol. To muszę sobie kupić. 9, dodać 5, dodać 3 i dodać 6. 23 zł idzie na środki czyszczące, bo chcę sobie zrobić zapas, i na proszki na płyny 6, 9, 8, 4 i 9 i 30 zł idzie na właśnie proszki. To ja sobie tutaj muszę wyciągnąć 30. Tak, a to muszę sobie porozmieniać. Dobra, ale to już poza wizją. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niebawem. Pa, pa!